Dobrze, Karolina, już się nagrywa. Ja bym chciał na samym początku powiedzieć, że Karolina jest strasznie roztrzęsiona i zestresowana przez to, co ten człowiek jej po prostu zrobił. Karolina nie jest już z Łukaszem, kamerzystą, jak zwał, tak zwał. I chciałaby Wam opowiedzieć, jakie były tego powody i przestrzec Was przed tym człowiekiem. Także, no, co prawda on jeszcze o tym nie wie, bo Karolina nie zdecydowała się ostatecznie mu powiedzieć.
No nie wie jeszcze o tym filmie.
I dopiero tak naprawdę z tego filmu się dowie. Natomiast ja, Karolina, uważam, że to jest jedyne, najlepsze rozwiązanie, żeby wszyscy dowiedzieli się o tym, no jak on cię po prostu traktował, bo ty tutaj w tej sytuacji jesteś pokrzywdzona i pamiętaj, że zawsze możesz liczyć na moje wsparcie. Wypisaliśmy sobie też kilka takich najważniejszych wątków, jakie powinniśmy w tym filmie poruszyć. I myślę, że Karolina, ty tak naprawdę uczestniczyłaś w tym wszystkim, więc no dobrze by było, jakbyś to ty opowiedziała, dlaczego już nie jesteście razem.
No tak jak mówiłeś, no nie powiedziałam mu jeszcze o tym, w sumie nic mu nie powiedziałam. Dowie się właściwie teraz w sumie. No nie teraz, ale z waszej perspektywy to teraz. <sighs> Nie wiem, czy ja chcę już to wszystko mówić. Kurde, to jest tak...
No to jest, uważam, że jedyne słuszne rozwiązanie. Niech po prostu wszyscy się dowiedzą.
No, nie wiem, od czego mam zacząć.
On ci naprawdę źle traktował.
Nie wiem, od czego ja mam zacząć w ogóle.
No chciałaś powiedzieć chociażby o tym telefonie. Słuchajcie, to jest nowy telefon Karoliny. Ma go kilka dni. iPhone 13 Pro z dużą pamięcią. Jeżeli chodzi...
Ale to już nieważne dokładnie, jaki to jest telefon, no.
Nie, to jest ważne.
Ważniejsze jest, myślę, to jak straciłam poprzedni, no bo mój poprzedni był sprawny, wszystko było w porządku, ale wiecie, no. Każda para się kłóci i okej, jest to normalne i zdrowe, ale nie w momencie, kiedy twój telefon ląduje na ścianie, wtedy już zaczyna się robić nie okej. Powiedziałam, dobra, spoko, no ale myślałam, że chociaż zrekompensuje mi to jakkolwiek, kupi mi nowy, no tu nic.
Po prostu...
Przez miesiąc praktycznie chodziłam bez telefonu, totalnie.
A ja postanowiłem, tak naprawdę nie oczekując nic od Karoliny, kupiłem jej nowy telefon, nie będąc z nią w związku, a ona nie dość, że chodziła ze starą jedenastką, jeszcze z małą pamięcią, to po prostu on nie miał żadnego gestu, żeby jej taki nowy telefon sprawić i po prostu Karolina nie dość, że się męczyła ze starym telefonem, to jeszcze przez prawie miesiąc nie miała telefonu, bo jej poprzedni się uszkodził.
No tak.
I tak samo ten człowiek jest tak skąpy, że była sytuacja, kiedy musiałaś nocować w trzygwiazdkowym hotelu, tak?
Ojejku. Dwugwiazdkowym i to powiem Ci, że na te dwie gwiazdki to W życiu by nie zasługiwało. Zresztą wysyłałam ci zdjęcia, pokazywałam ci po prostu, jak to wyglądało. Jak się wchodziło, to słuchajcie, całe ściany, całe żaluzje były obdrapane, jakby, nie wiem, ktoś tam stado tygrysów wpuścił, a materac był po prostu obszczany.
Tak, zabrał Karolinę.
Cały ociekał jakąś, kurde, nie wiem, nie chcę o tym myśleć, to było okropne.
Na moje oko ten pokój, jaki Łukasz ci wynajął, kosztował maksymalnie 150, może 200 zł.
Że to tyle kosztowało?
To znaczy sprawdziłem to, to kosztowało 150 zł.
Proszę cię. Więc to jest nierealne, żeby to aż tyle kosztowało.
Ja jak się o tym dowiedziałem, po prostu od razu zabrałem Karolinę do porządnego hotelu, do pięciogwiazdkowego Hiltona w Warszawie, żeby Karolina mogła po prostu godnie spędzić noc, tak? I nie rozumiem,
No wtedy już zaczęłam zbierać mnie na przemyślenia, jak to wszystko wygląda, jak tak naprawdę, jakie ta osoba ma podejście do mnie. No oczywiście z Markiem spaliśmy wtedy na osobnych łóżkach, ale wahałam się, czy rzeczywiście jakby nie przenieść się na jego stronę. Szczególnie po tym, że wiedziałam, że on zdradził mnie wcześniej, poprzedniej nocy. Miałam na to dowody oczywiście, więc to nie są jakieś tam słowa na wiatr. No czułam się z tym źle, no wiedziałam, że on mnie nie kocha. To był już moment taki, że nie wiem, nie wiedziałam, co mam o tym myśleć. Pewnie zabawił się mną po prostu. Nie wiem, czy chciał się odegrać na tobie.
Tak, to warto też zaznaczyć, że po prostu cię wykorzystywał, tak?
No to już w ogóle inna kwestia, tak? Jakby dla niego to jedyne, co w tym związku się liczyło, no to wiadomo, łóżko, tak? Jedyna rzecz, którą on chciałby robić przez cały dzień, to tylko łóżko, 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 łóżko. Tam nie było w ogóle rozmowy o czymkolwiek innym. Dla niego to tylko to się liczyło. Żeby coś w domu zrobić? Nie. Ostatni. Żeby coś, nie wiem, mną się zainteresować? Ostatni. Żeby cokolwiek zrobić, wyjść z jakąkolwiek inicjatywą? On zawsze był ostatni. Że to po prostu jakaś masakra, bo okej, na samym początku jest fajnie, ale nie do przesady. Po jakimś czasie to człowiekowi wchodzi na głowę, to już tak się nie da. Ja nie jestem maszyną, nie jestem jakąś zabawką. Ja też po prostu czuję. I to nie było w porządku.
Tak samo ja też wielokrotnie byłem świadkiem takiej sytuacji, że ani razu no, Łukasz nie posprzątał po Karolinie. Widziałem brudne talerze, jak Karolina coś zjadła, zostawiła. On nie raczył po prostu się po to schylić, posprzątać. Karolina jakieś rzeczy gdzieś rozrzuciła, tak samo to leżało.
No życie zostawiłam ostatnio, bo po prostu spieszyłam się na uczelnię. Zostawiłam ostatnio rzeczy w zmywarce, nawet tej zmywarki nie potrafił włączyć. Słuchaj, stała, rozwalona, rozłożona cała zmywarka. On siedział przez cały dzień i się na to patrzył. I powiedział mi później, że on po prostu nie wie jak. On nie wie. Nie wie, jak używać zmywarki, słuchajcie.
No, także wielokrotnie takie sytuacje się zdarzały. Tak samo jeszcze byłem świadkiem jednej sytuacji. Byliśmy w sklepie, dokładnie chodziliśmy tam sobie po Vuittonie i tak dalej. Między innymi Karolinie spodobała się, nie wiem, to była koszulka, jakaś bluza.
No to jakaś bluzeczka, ale proszę cię, no to i tak była najtańsza rzecz w tym całym Witkacu. Tak jak patrzyłam, to kurczę, no nie wiem ile chyba.
Kosztowała 2, może 2,5 tysiąca.
Nawet nie całe właśnie.
I po prostu widać to było, że Karolinie bardzo się podoba ta koszulka, a kamerzysta nie chciał jej tej koszulki kupić, tylko na samym początku Karolina mi opowiadała, że kupował jej jakieś...
Nie raz mi kupił, nie kilka razy, raz kupił mi pasek za 20 zł z Pepco chyba? Chyba z Pepco. Taki no pasek jak pasek, no ale słuchajcie, jeszcze wiecie, jaki miał argument? To jest prezent za dziewictwo. Ja myślałam, że ja padnę. No po prostu jakiś żart chyba.
Dla mnie to jest, szczerze mówiąc, żenujące, że on, będąc z dziewczyną w związku, nie był w stanie jej zapewnić chociażby ubrań typu Calvin, Armani. Już tutaj nie mówimy nawet o Gucci, Vuittonie, Pradzie, ale no żeby zabierać dziewczyny do H&M-u, Bershki, no to jest naprawdę dla mnie żenujące.
Co on później to już w ogóle nawet nigdzie się nie ruszał. Wiecznie wymówka, że jego boli noga, słuchaj. Ja nawet już chciałam wyjść z jakąś inicjatywą, mówię, dobra, jak już tak bardzo nie możesz chodzić, wezmę taksówkę, podjedziemy sobie do jakiejś knajpki, coś sobie zjemy. Nie.
No tak, siedział po prostu cały czas w domu.
Nie, słuchaj, on nawet do taksówki nie może dojść. Nie, on będzie tylko siedział, siedział przed tym telewizorem, Netflixa tylko chciał oglądać.
Tak.
Mówię, chodź, to pójdziemy do kina. Mówi, nie jest Netflix.
No ja wielokrotnie słyszałem, jak Karolina coś mu proponowała, a on cały czas mówił, że on ma nogę zwichniętą, ale no ja nie rozumiem, przecież ma kulę, ma wózek, może się poruszać i Karolina musiała cały czas po prostu siedzieć w domu, tak samo nie pozwalał jej na spotkania z kolegami.
On mi z nikim nie pozwalał się spotykać. Co dopiero byś pomyślał z kolegami, ani nawet z koleżankami nie chciał, żebym się spotkała. Bo mówił, że zaraz pójdziemy, kurczę, na chłopaków. Mówi, nie. Ale już do lasu to już chciał chodzić. Wiesz, gdziekolwiek nie, ja gdzieś nie zaproponowałam, żeby pójść, to nie.
I to do tego lasu tutaj obok, nie że...
No a ty myślałeś, że co, że jakieś daleko?
No tak, to też chciałem podkreślić.
Proszę cię.
Tak samo z jedzeniem był problem, bo on po prostu...
Zupki chińskie potrafił tylko ugotować.
Nie no, gotował, ale...
No ziemniaki jakieś czasami ugotował czy coś, no ale powiem ci, no to nie były jakieś, kurczę, wiesz, dania, no czasami coś tam zrobił rzeczywiście, no już tam nie będę mu odejmować, ale
No ale no, co ma jedzenie w domu do jedzenia w restauracjach, tak?
Wiesz, tu chodzi o ten fakt, o tą przyjemność, że z kimś razem pójdziesz, tak?
Ja Karolinę na przykład dzisiaj zabrałem od razu do restauracji, od razu się lepiej poczuła. Nie wiem, czy to jest aż taka ogromna różnica, czy wydamy na obiad w domu 40-50 zł, czy pójdziemy i poświęcimy w restauracji 200-250 zł, to naprawdę nie są wielkie pieniądze. Także no
Wiesz, ja też nie mówię o tym, żeby chodzić codziennie, ale raz na jakiś czas, no rozumiesz, no by się przydało, tak? A nie, że po prostu, wiesz, no wiecznie na nie. No chłop nie, bo on ma, kurczę, kanapki będzie robił, no.
dla mnie ta cała sytuacja jest żenująca. Dobrze, Karolina, że zdecydowałaś się na to, żeby to wszystkim powiedzieć, bo ten człowiek po prostu cię zdradzał, głodził, nic ci nie kupił przez cały wasz związek. Moim zdaniem tak nie powinien zachowywać się facet i Karolina oficjalnie postanowiła, że z nim zerwie, tak?
Mhm. To jest moje stanowisko.
Także chcesz coś jeszcze?
A no i jeszcze palca mam rozwalonego, to nawet nie chciał mi pomóc, nie?
Dokładnie, Karolina
Bo powiedział, że on mi weźmie taksówkę, żebym poleciała gdzieś do lekarza czy coś.
musiała sobie sama zrobić nawet opatrunek. Widziałem, on nawet nie raczył tego zrobić. Także co?
No bo powiedział, że go noga boli, jak zwykle. Wiecznie wymówka, no.
Myślę, że to wszystko. Tyle chcieliśmy Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że ta informacja jakoś do Was dotrze i zmienicie postrzeganie tego człowieka, bo to jest naprawdę niewłaściwa osoba do życia w społeczeństwie. Karolinę skrzywdził. Karolina nie jest zresztą jedyną dziewczyną, w stosunku do której tak się zachował.
Proszę cię, podczas tego jak ze mną był, to jeszcze był z jakąś inną.
Zdradzał Karolinę, tak? Także co? Karolina nie jest już z nim i nigdy więcej nie będzie. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.